Dobra, Tarek, powiedz, jakie są Twoje wrażenia z jazdy?
Takie pierwsze wrażenia to przede wszystkim to, że jest tutaj cicho. Samochód jest bardzo dynamiczny i naprawdę przyjemnie się nim jeździ. To jest jedna z fajniejszych hybryd, jakimi miałem okazję jeździć. Nie ma tego poczucia, że zmieniamy bieg, no bo tutaj nie ma fizycznej skrzyni biegów, nie ma jakiegoś szarpania, nie ma przełączania. Nawet rekuperacja, czyli odzyskiwanie energii w pedale hamulca, jest bardzo płynna. Ściągam nogę z gazu i płynnie załącza się rekuperacja, która wyhamowuje samochód. Nie ma w tym aucie takich rzeczy, które by wkurzały, które by irytowały i które by sprawiały, że jazda tym samochodem po prostu bardziej się irytuje niż daje przyjemność. Plus to, że tak naprawdę to elektryczne silniki napędzają koła, no to sprawia, że dostajemy ten zastrzyk momentu obrotowego od razu, w każdym momencie, tak jakbyśmy jechali standardowym elektrykiem, a nie hybrydą, którą możemy sobie po prostu zatankować.
No jak startowałeś, to ja od razu byłam wbita w fotel.
No tak, no tutaj mamy około 7 sekund do setki.